Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szczypson i dzisiaj jesteśmy oczywiście na Kidowicach. W poprzednim odcinku zbudowaliśmy świetną bazę w y, kopalni ametystowej Magika. I jeżeli ktoś nie widział tej, tej mojej bazy, to koniecznie musicie nadrobić tamten odcinek, ponieważ kopalnia, znaczy baza jest naprawdę fajna. Ej, co jest grane? Ja tak mogę pod to biurko wlecieć? To nie wiedziałem, że tak mogę. Czekajcie jeszcze raz. Co jest grane? Chować się mogę pod własnym biurkiem. Niesamowite. Dobra, w każdym razie w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że musimy tam pójść i podsłuchać Magika, ponieważ wiem, że on tam się kręci, wiem, że możemy tam pójść teraz i wiem, że mamy w końcu bazę, w której możemy się w miarę bezpiecznie poczuć, ponieważ Magik raczej jej nie, e, no nie zobaczy, nie zorientuje się, że ona tam jest i, że tak powiem, możemy się czuć w miarę bezpiecznie. Oczywiście na starcie łapka w górę i subskrypcja. Kto nie subskrybuje i nie lajkuje, ten nie jest prawdziwym, prawda, moim widzem, więc widzu, zostaw łapkę w górę i suba, będzie mi bardzo miło. E, to, to raz, a dwa, możecie wbić na serwer kidowice kropka p l, ponieważ tam e, fajne rzeczy, fajne, że tak powiem, e, fajne tryby i możecie sobie tam pograć, a również spotkać mnie, czy innych jakichś twórców takich jak na przykład możecie deyva spotkać, a możecie nawet czasem od czasu do czasu spotkać Milki. Więc wbijajcie tam i serdecznie was tam serdecznie zapraszam. Serdecznie was tam serdecznie, dobra, nieważne. Ja dzisiaj, mój umysł dzisiaj ciężko pracuje, musicie mi widzowie wybaczyć, że czasami będę powtarzać głupio te same słowa, ale czasami tak bywa, yy, czasami, czasami tak mam. Dobra, nieważne, słuchajcie, dzisiaj lecimy do tej bazy Magika, znaczy do kopalni Magika, do mojej bazy, którą mam tam zrobioną, żeby podsłuchać go i dowiedzieć się, co on tak naprawdę ukrywa. Najbardziej interesuje mnie e, wszystko, co jest związane z tym zaklęciem Transferius. Nie widziałem jeszcze, jak e, działa to, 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 to jakby to, to zaklęcie, o właśnie, e, brakowało mi słowa. E, nie wiem, jak działa to zaklęcie, w każdym razie wiem, że Magik ma dostęp do poziomu trzeciego tego zaklęcia dzięki temu, że posiada krew mojej siostry. Powiem wam taką ważną, myślę, dosyć ważną rzecz, ponieważ ja nie widziałem jeszcze od jakiegoś czasu tutaj klona, co oznacza, że całkiem możliwe, że Magik te, te klony, które tworzył, już, że tak powiem, się ich pozbył. Yy, albo, albo je jakoś, nie wiem, zdezaktywował czy coś i już tych klonów nie ma. Całkiem jest taka, taka możliwość, albo gdzieś są, nie wiem. To, że tak powiem, ciężko powiedzieć. W każdym razie mogę powiedzieć jedną rzecz, że jeżeli byśmy zobaczyli jakiegoś klona, jeżeli zobaczylibyśmy w tym momencie moją siostrę na serwerze, to na milion procent nie jest to moja siostra. Dlatego, że ona wczoraj wyjechała i wróci dopiero jutro, co oznacza, w sensie jak wy to oglądacie, to wróci dzisiaj, ale jeszcze nie wróciła, więc to nie może być yy, ona. Więc jeżeli spotkamy moją siostrę w Minecrafcie, to sto procent to nie jest ona i to nie ma takiej możliwości, żeby to była ona. Więc mamy pod tym względem taką czystą sytuację, że na pewno jeżeli się pojawi, no to wiemy, że to jest, to, że to jest klon po prostu. Więc tyle mamy dobre, tyle mamy, że tak powiem, wiedzy z dzisiejszego dnia, która może się nam przydać. Dobra, ja w poprzednim odcinku mówiłem, że musimy zabrać sobie pochodnie, żeby oświetlić tamto miejsce i ja nie zapomniałem. Zrobimy to, albo możemy zabrać to, latarnię.
Zabierzmy może latarnię, albo kurczę, pochodnie są takie bardziej jakby, e, mam wrażenie, subtelne, więc zabierzmy sobie i pochodnie, i latarnię e, i zobaczymy, co będziemy chcieli wykorzystać. Zabierzmy sobie jeszcze to, zabierzmy to i zrobimy może sobie jeszcze trochę tych pochodni. Pyk, dobra. Dobra, trzynaście chyba starczy, ja tam chyba więcej nie będę potrzebować, ale jak co, będziemy mieli jeszcze te lampy. Dobra, wszystko git i myślę, że tyle nam wystarczy. Wiem, co jeszcze moglibyśmy zrobić. O kurczę, to jest mocne. To jest mocne, tylko że ja nie mam kitcoinów. No i tu się zaczynają schody, ale dobra, wiecie co zrobimy? Zrobimy tak, uwaga, co to jest za, yy, za yy, kamera, który ona ma numer? Ona ma chyba, je, nie jedynka, to jest, będzie tu, nie, to nie będzie to, dziesiątka? To nie jest dziesiątka, dziewiątka, też nie, ósemka, nie, siódemka, siódemka, to jest siódemka. Dobra, musimy zrobić tak. Musimy zrobić tak, a więc zróbmy, dobra, robimy coś, coś takiego, rozwalamy to. Ta siódemka mi się teraz nie zdezaktywuje, ale ona w tym momencie nie działa, ponieważ tej kamery tutaj nie ma. Bierzemy tą kamerę, załadujemy sobie ją tam, a później kupię kamerę i załaduję ją z powrotem tutaj jako siódemkę. Ale potrzebujemy jedną kamerę, ponieważ chciałbym mieć stały wgląd w to, co się dzieje w, w tej, w tej kopalni ametystowej, żeby móc, że tak powiem, kontrolować ciągle to, co tam się wyprawia i między innymi ustawić tą kamerę w taki sposób, żeby ona tam, no dobrze działała. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł i że może nam to e, bardzo oddać, więc uwaga, lecimy fajerwerkami tam od razu szybko, żeby się dostać tam jak najszybciej. Mam nadzieję, że magik tam będzie i mam nadzieję, że, e, że czegoś się dzisiaj dowiemy. Musimy uważać, a właśnie, czy ja mam potę na niewidzialność? Mam potę na niewidzialność, nie użyliśmy jej w poprzednim odcinku, mimo że e, czysto teoretycznie można by było użyć, no bo w końcu magik się pojawił, ale udało nam się stamtąd wydostać tak, że nas nie zauważył, więc mamy spokój i wydaje mi się, że wypicie potki na niewidzialność działa tylko na niekorzyść, bo on od razu wyczuwa wszystko, co jest związane z magią i wydaje mi się, że łatwiej jest się ukryć przed nim, gdy w ogóle jakby nie pije tej poty, niż jakbym ją wypił, więc to jest już naprawdę taka ostateczność, jak już będzie trzeba uciekać i będzie trzeba naprawdę czasu, a póki co to, to, ym, to nie, nie wykorzystuję tego. Dobra, czekajcie, powoli, powoli, bo tutaj gdzieś on może być w każdej chwili i fajnie by było, że tak powiem, yy, nie natknąć się na niego. Dobra, tutaj wszystko jest git, tak jak było. Czekajcie, zobaczę, czy to jest ta krew jeszcze, czy on ją zabrał. Jest! Jest ta krew, dobra. Nie wiem totalnie o co chodzi, dlaczego ona tutaj jest i wydaje mi się, że on będzie miał jakieś, em, jakieś zapasowe tego ilości, albo będzie, będzie, albo z tej korzystam. Może, kurczę, właśnie jestem ciekaw, czy jak, czy jak ja bym mu to zabrał, to czy on byłby taki, że tak powiem, pozbawiony, pozbawiony tej krwi, ale wydaje mi się, że on już jest przygotowany na to, żeby, żeby jednak mieć zapas jej i myślę, że ma jej o wiele więcej. Dobra, zejdźmy sobie niżej teraz tak, żeby go tutaj nigdzie nie spotkać. Dobra, na spokojnie. Tam, dobra, tu nic nie ma. Jest spokój. Nie no, zombiaki, nie, nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Teraz nie chcę się z wami bić, to nie jest najważniejsze. Ja muszę się dostać na... O nie, strzelają do mnie szkielety. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dostaniemy się tam na miejsce i teraz tak, do tej bazy muszę przede wszystkim wejść. Mam nadzieję, że tu nigdzie magika nie będzie, tak żebyśmy mogli na spokojnie w tą bazę dotrzeć. Dobra, tam jest to, to wejście do naszej bazy.
Dobra, magika nie widzę nigdzie. Ok. O nie, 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 nie. Wiadro wody, nie mam wiadra wody. O nie, nie, nie. Dobra, przestań się palić, przestań się palić, przestań się palić. Tu, szybko, szybko, szybko przejdźmy sobie przez to, dobra. Okej, jestem w środku. Dobra, robimy oświetlenie. Tu jedna pochodnia starczy, więc nie trzeba. Idziemy wyżej. E, tutaj musimy dać kolejną pochodnię, więc postawmy ją tu. Dobra, niech będzie. Bierzemy to, okej, przechodzimy tak. I lecimy teraz z tym. O! Ej, ja się szybciej czołgam, jak mam te spodnie założone. Ej, dobra, to tego nie wiedziałem, że to tak działa. Dobra, zróbmy tak. Postawmy sobie pochodnie w tym miejscu, żeby ona oświetliła nam już jakiś fragment, albo w tym miejscu, może nie pochodnie, bo pochodnie, tak jak powiedziałem, są bardziej subtelne. Postawmy lampę, bo tutaj i tak tego nigdzie nie będzie widać. Więc zróbmy tak, tu postawmy kolejną lampę, ok. Świetnie nam oświetli to wszystko. Dobra, tu wszystko dobrze wygląda, ok. Idziemy tu, oświetlmy sobie to miejsce. Tutaj znowu, pyk, ok, tu nam oświetli, tu jest git. Dobra, i tutaj, teraz gdzie byśmy tu mogli dać lampę? No, dajmy ją tu. Dobra, tyle starczy. Dajmy teraz tu. Ok, jest świetnie. Ok, jesteśmy na miejscu. Możemy dać jeszcze jedną taką kontrolną lampę. O nie, zamurowałem się. Dobra, tak, ok, jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu, na którym nie potrzebujemy tak naprawdę dużo oświetlenia, ale daj... Oho, zaczęła się jakaś burza robić. Dobra, czekajcie, zanim, zanim jeszcze cokolwiek zaczniemy robić, ja bym chciał tą kamerę jakoś ustawić. Tylko muszę się upewnić, czy tu na pewno nie ma magika. Mam nadzieję, że go nie ma. I wtedy sobie ustawimy tę kamerę na spokojnie. Czekajcie, jeszcze... Jak ja mogę... Ja mam strasznie mały wgląd tutaj na, na dużą przestrzeń, w sensie, że nawet jeżeli on by tutaj był, to bym go nie do końca widział. Ale dobra, zejdźmy, zaryzykujmy po prostu. Schodzimy tutaj niżej i, i postarajmy się po prostu jakoś... Yy, wyjdźmy stąd. Dobra. Dobra, nie ma go. Nie ma go, jest git. Jest git, dobra. Ustawmy tą kamerę gdzieś. Ustawmy kamerę i teraz pytanie, w którym miejscu ta kamera byłaby najlepsza, tak żeby dużo widzieć, a żeby on też tej kamery nie zauważył. No i teraz szczerze mówiąc nie mam pojęcia, gdzie by można było kamerę ustawić tak, żeby on jej nie widział i żeby ona się nie rzucała w oczy. Dobra, wydaje mi się, że wiecie gdzie. Ta żaba to mnie niepokoi, bo, bo w sumie to by było dobre miejsce tutaj to dać, bo byśmy mieli wgląd w to wszystko, co tutaj się dzieje. Ale dobra, czekajcie, zróbmy tak, zróbmy tak. Postawmy tą kamerę tutaj. Ja muszę mieć na to, na, wgląd w to miejsce, bo tego miejsca w ogóle nie widzę z tamtej bazy. Więc musimy tą kamerę gdzieś dać w tym miejscu. I teraz najlepiej tak, żeby ona była w jakimś takim cieniu. Mm. <laughs> Tu jest strasznie jasno niestety. I, że tak powiem, to w ogóle cienia nie przypomina. Dobra, wejdźmy tu, gdzie jest ta żaba. Tylko boję się, że ta żaba będzie mi zasłaniać. No to by było dobre miejsce, jakby to tutaj było gdzieś. Kurczę, żabo, idź stąd. Nie no, ja nie mogę tego zrobić też tak na widoku, bo to będzie za bardzo widoczne. Ale dobra, czekajcie, a może tutaj? Kamera w końcu nie jest niczym magicznym, to może, może tego nie zauważyć, wiecie o co chodzi. Dobra, zróbmy tak. Dostajemy się przez to, okej. Jeszcze jeden blok tu. I postawmy kamerę tutaj. Okej, jest dosyć ciemno tu. Tu jej może nie być widać. Tu to jest chyba dobre miejsce. Dobra, uwaga, stajemy sobie na krawędzi. Kliknijmy tą kamerę, okej. I zobaczmy, jak ona wygląda. Ona będzie ostatnia, piętnasta. Dobra, widzimy całkiem sporo.
Widzimy to miejsce. Tu mi zasłania trochę ten słup, to jest niekorzystne. Mm. Ale dobra, wydaje mi się, że... że nie no, wydaje mi się, że kurczę, czy to jest dobre miejsce? Ej, szczerze nie wiem. Szczerze nie wiem. Rozwalmy to jeszcze. O nie, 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 nie. Jeszcze, jeszcze, o nie, spadłem za na dół. Dobra, nie ma tu magika, więc mamy póki co spokój, ale czekajcie, musimy zrobić tak. Ja muszę tą kamerę gdzieś ustawić. Właśnie ją rozwaliłem i sobie, i, i sobie jej nie zabrałem, więc jest kurczę nie, niezbyt korzystnie. Dobra, zróbmy tak, tu. Zabierzmy tą kamerę. Eee, to by nam się przydało jeszcze, żeby to tam zamurować. To nie jest dobre miejsce. Jakby ono jest dobre, bo ciemne, ale widzimy mało. W, potrzebujemy miejsca, w którym będziemy widzieć więcej. Tu mi to jednak sporo zasłania, więc nie do końca mi się to podoba. Może byłoby lepiej dać to tu? Na to? Kurczę, nie wiem, szczerze mówiąc. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy... Postawmy tu. W ten sposób, ok. I dajmy tą kamerę tu. Może tu będę widział więcej. Czekajcie, zdezaktywujmy tą piętnastkę, bo to była piętnastka, ok. Dezaktywacja tego i bierzemy to. Jeszcze raz sprawdźmy to, piętnaście. Hmm. Najbardziej mi przeszkadza to, że wydaje mi się, że może tam coś gdzieś robić przy tym stole i wtedy nie widzimy, bo ten słup mi zasłania. Ale dobra, dobra, trudno, to wystarczy. Wystarczy, zostawiamy to tak jak jest i, i się kitramy, yy, bo, bo on tu może w każdej chwili przyjść, a... O, jest jakaś burza, no, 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 już się zaczyna coś. Nie, nie, dobra, wchodzimy do środka. Mamy naszą kamerę, więc to jest najważniejsze, jesteśmy przygotowani na to, żeby widzieć tam ewentualnie jakby coś się działo, więc możemy być pod tym względem spokojni. Dobra, ej, dobra, podoba mi się ta baza, jest ona dobrze zrobiona, wydaje mi się, że, że będzie git. Dobra, wiecie co zrobimy? Ja bym mógł jeszcze jedną kamerę sobie ogarnąć, tak żeby mieć wgląd. Jest, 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 jest. Patrzcie, jest tu przy tym stole. O kurczę, dobra, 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 coś, coś tu.
Żabcie, mam coś do was dzisiaj nowego.
Dobra. Co on, co on ma nowego?
Mam świeżą dostawę krwi.
Co? Ale dlaczego dla żab? Ej, czy on te żaby za... Ej, dobra, czy on...
Będziemy testować coś, co testowaliśmy od zawsze. Ale teraz sprawdzimy to na sobie.
Co? Ej, dobra, czy on na tych żabach robi test jakieś? Czekajcie, ja muszę zobaczyć tu teraz, bo on jest tu.
Dobra. Idziemy do księgi.
Co on kombinuje? Dobra, czekajcie, sprawdźmy jeszcze raz tu. Okej, podchodzi do tej księgi. On coś powiedział o tym, że coś, co testował, tym razem sprawdzi to na sobie. I teraz jestem ciekaw, co to może być. Ale czy to jest możliwe, żeby on zamieniał te żaby w moją siostrę?
Dobrze. Tak, tak.
Że tymi klonami tak naprawdę były te żaby?
A więc... Transfisius!
Co jest grane? Użył jakiegoś czaru. <gasps> Nie! On to zrobił idealnie za tym słupem. Nie widziałem, jak się przemienił. Zamienił się w moją siostrę, czajcie to?
Zamienił się w moją siostrę. Nie, widzi... nie mogę powiedzieć, że to na moich oczach było zrobione, bo to było na kamerze, ale zamienił się w moją siostrę. Ej, dobra, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba. Czekajcie, czekajcie, bo on gdzieś wyszedł. On będzie chyba wychodzić, on będzie chyba gdzieś wychodzić stąd. Skoro się przemienił, całkiem możliwe, że on teraz będzie wychodzić stąd, e, z tej, z tej, e, z tej kopalni swojej i będzie chciał pójść w stronę Kidowic. I się będzie podszywać pod moją siostrę, to na pewno nie jest moja siostra, tak jak widzę, powiedziałem na początku. Nie dość, że zrobił to e, na naszych oczach prawie, że e, nie widziałem co prawda jak się przemieniał, ale no na pewno był on, bo on stanął za tym słupem i nagle się zamienił, nie? Więc to musi, to musi to tak być. Dobra, no na dół dawaj, szybko, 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 szybko. Teraz ja mam nadzieję, że on nie odszedł jeszcze zbyt daleko. Dobra. Dobra, tu go nie ma, murujemy to i lecimy, lecimy, lecimy za nim. On chyba wyszedł z, z tej kopalni, tak mi się wydaje. Więc wychodzimy stąd. Przestań, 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 przestań. Nie, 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 wpadłem sobie w płomień. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dobra, mam nadzieję, że on tego nie słyszał. Dobra, on gdzieś, on gdzieś stąd wychodzi, więc lecimy za nim, lecimy za nim. I teraz tak, tu. Gdzie on jest? Dobra, jest tam na górze, jest, jest tam na górze już. Dobra, idziemy za nim. Ej, czy ja tam widziałem nick? O nie, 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 Creeper, zostaw mnie, zostaw mnie. Szybko, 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 dobra. Czy ja widziałem nick? Mi się wydaje... Tam jest nick na górze. On nie miał nicku wcześniej. Magik ukrywa swój nick, ale jak on się zamienia w kogoś, to on znowu sobie ten nick przywraca. Ej, ciekawe. Ciekawe, bo, nie bo zwróciłem uwagę na to, że nie widać jego nicku, a teraz jest normalnie Tosia. Nie, dobra, on się tak umie podszyć, nie? Pod ko- O nie, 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 spadłem z tego łańcucha, najgorzej. Najgorzej, szybko, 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 szybko. Dobra, tu. Teraz na bok, okej, tu, dobra. Lecimy za nim, bo on już wyszedł stąd. On już jest na samej górze i on idzie już pewnie w stronę Kidowic, nie? Jak albo, no ciekawe, czy on ma elytrę. On na pewno ma jakieś sposoby na latanie. Dobra, wychodzę widzowie stąd i musimy wyjść tutaj wyżej. Nie wiem totalnie, gdzie on poszedł, nie chcę ryzykować jeszcze, że tak powiem, używania elytry. Ale dobra, przejdźmy tu, tu, rozwalmy to. Dobra, trudno, straciłem ten blok ametystu. Dobra. Co jest grane? Nad moją głową normalnie przelatuje ten magik. Ej, on ma jakieś, widzicie to ma? On ma złote, złote skrzydła, to jest pewnie, to są jakieś magiczne skrzydła. Moja siostra takich nie ma, wszyscy mamy te normalne elytry. On ma jakąś złotą. Dobra, widzowie, widzę go, widzę go tam jak leci, widzę go tam jak leci, lecimy za nim, lecimy za nim. Muszę to zrobić tak subtelnie, czyli polecieć sobie bokiem, ale ewidentnie wraca na Kidowice e, tą, e, e, ten magik, dobra. Ej, on nie ma, a ma fajerwerki, dobra, bo myślałem, że nie ma. Takich nie używał, tak sobie, że tak powiem, szybował, szybował, szybował. I on, on umie bardzo dobrze udawać moją siostrę, bo moja siostra też tak sobie szybuje, ona nie używa tak, tak fajerwerek e, pochopnie, że tak to ujmę. Dobra, ląduje tam gdzieś. Okej. Wylądujmy sobie może tutaj na, na domu Dave'a. Jakoś, okej, wylądujmy tu. Gdzie on jest? Ej, ściągnął te skrzydła! Nie ma już tych skrzydeł. On ma jakieś magiczne skrzydła, nie? To jest, nie, to jest niepoważne. Teraz zobaczmy tak, zejdźmy sobie tutaj niżej. Wylądujmy tu. Okej, idzie do, idzie do domu mojej siostry. Co on kombinuje? Co on kombinuje? Dobra, normalnie sobie tam przez skrzynki sprawdza. Ciekawe, ciekawe, dobra, czekajcie, przejdźmy tu.
Co on tam sprawdza? Się położył normalnie, ty. Dobra, ja wiem, widzowie, co on kombinuje. Ja wiem, co on kombinuje. Ja wiem, co on kombinuje. Dobra, widzowie, mamy, ej, mamy przypał mocny, nie? On w tym momencie zamienił się w moją siostrę, czyli to magik jest w tym momencie moją siostrą i to on się za nią przebiera i będzie próbować mnie nabrać na to, że jest moją siostrą. Ja nie mogę teraz się z nim spotkać, nie mogę z nim rozmawiać, muszę go unikać, nie mogę po prostu... Ja domyślam się, że on jeszcze będzie miał głos mojej siostry, nie? On na pewno ma jakieś sztuczki magiczne swoje, których to wykorzysta, więc to mi się totalnie nie podoba. Ja dzisiejszą noc spędzę sobie tutaj w e, wieży gangu chłopaków i stąd będę obserwować, co się wyprawia. On tam sobie siedzi, ja przenocuję tą noc tutaj i mam nadzieję, że jakoś się to wszystko, że tak powiem, wyjaśni. Dobra. Wychodzi na to, że moja siostra nie tylko miała swojego klona, ale dzięki temu, że magik ma jej krew, sam jest w stanie się w nią zmienić.